Cześć wszystkim, witajcie z powrotem na kanale HardReset. W dzisiejszym filmie chcę pokazać, jak dodać zdjęcie do kontaktu w OPPO Reno trzynaście. Więc najpierw otwórz aplikację telefoniczną i przejdź do kontaktów. Tutaj wybierz kontakt, w którym chcesz zmienić zdjęcie. Kliknij ikonę ołówka, następnie kliknij Dodaj zdjęcie. Tutaj możesz dodać ilustrację lub zdjęcia urządzenia. Wybiorę to. Teraz możesz ustawić presety, następnie kliknij Wybierz, kliknij Zapisz, a jak widzisz, zdjęcie zostało dodane. Dzięki, że oglądaliście. Pamiętajcie, aby polubić, subskrybować i do zobaczenia w następnym filmie. Na razie.